No. Także, no, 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 no. Dobra, co się działo w ostatnim odcinku? Mieliśmy za zadanie znalezienie aparatu. Na ten moment chcemy upolować tego oto tatuśka. Drugiego z kolei. Zostanie nam wtedy jeszcze jeden, tylko jazda. Trzeba się najpierw przygotować do tego. Też tak zawsze robię, jak muszę do ojca podchodzić. Ciężkie czasy nastały. Dobra.
I'll go
Mm, no to będzie chyba... To ona mu wskoczyła, kurwa, na plecy, ja jebie. Co się odkurwia tutaj? Pierdol się w te miny. Słyszysz? Słyszysz, kurwa? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, wychodzenie tak na klatę. Trochę grapy. Spokojnie, spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Trafiłem go? Trafiłem. Kurwa mać. Pojedynek mistrzów normalnie. Pięść Tebigonga, kurwa. Nie macie. Proszę nie wybuchać. No już. Masz murmuladę. No i co się mówi?
You saved me.
No, no to ja wiem. Halo. Nie wybuchło. A ja przejdę i jeb. Dobra. Możemy... Nie, to sobie zostawimy. Więc już.
Time for Betty bye, Mister B.
Ruszamy na poszukiwania aparatu. <coughs> Mój Boże. No to nie wygląda jak aparat. Chociaż trochę. Kto co lubi.
Kill your first! I'll kill!
Um. Myślałem, że do mnie będziesz strzelał. Super kurwa dron. Super bot.
Chcemy normalną. O kurde, wyżej się nie dało tego? Dlaczego ja ją rozwaliłem, a nie przejąłem? No bo po prostu się nie da, nie? O.
This Fontaine fellow is somebody to watch.
Była za wysoka. Mi się wydaje przynajmniej.
Once he was just a menace, to be convicted and hung. But he always manages to be where the evidence isn't. He's the most dangerous type of hoodlum, the kind with vision.
Zaraz sprawdzimy, czy... No można normalnie to skrakować. Nie trzeba tego prądem razić. Wydawało, tak jak mi się wydawało wcześniej. No dobra, idziemy dalej.
The research camera looks just like one you'd see topside. According to this magazine article I scrounged up, it can also analyze genetic information, parse biological structures, and lots of other five dollar words.
To, to nieźle. Bardzo ładnie. Zwierzyczka. Damy radę do niej dobiec? Ojej. Szybko, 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 szybko. Cyk. Poraziłem teraz wszystko, żeby przy okazji czasem mi tam nie ten... O, miny. Jezus Maria. Nie wiem, tego już nie wykupujemy. Ja to zbankrutuję, kurwa. Więcej tych wieżyczek wystawcie. Eee, co my chcemy zrobić? Tak. O nie. O kurde, nie za fajnie. Yy. Yy. Okej. Jakieś genofagi. No dobra, tyle mamy już tych wieżyczek. Okej, już. O. LOL! Bardzo fajna woda. Też lubię taką. Zawsze używam.
E, nie mamy i tak co zamieniać. Śrutu nie możemy. Tutaj nie ma nic.
Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so.
Me so.
Little ones to him belong. They are weak, but he is
The camera. Now get me some snap snaps on those spider splicers.
O, a. Mm, mm, mm.
And don't come back down here till you got my research.
Co to? Aha. O, halo, panie Adamie. Tak pan nie, ładnie pan śpiewał. Proszę wrócić.
Fucking stay here. No, like a nothing you are.
A tak brzydko mówić od razu.
I'm just lonely.
Się palił, prąd go kopał, kurwa.
I'm I'm lonely.
A wiesz, kto jest jeszcze samotny? Moje wieżyczki tam. Proszę tam sobie do nich iść i się poprzytulać, kurwa, z nimi. O. Stworzenia pod wpływem tego plazmidu będą atakowane przez system ochrony. Czy my to chcemy? Nie. Tu coś jest. Eee... Okay. Powiem, że poszło całkiem sprawnie.
This little sea slug has translated glue together all the crazy ideas I've had since the war. It doesn't just heal damaged cells, it resurrects them. I can bend the double helix.
B, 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 b.
Black can be reborn white, tall, short, weak, strong.
Sło... Wow.
But the slugs alone are not enough. I'll need the
You have the research camera? Good. Guess it's time to get to work for old Peachy. Take the man's pictures and let's get the hell out of this place.
Mamy już od jakiegoś dłuższego czasu, ale kurwa. Pytongu głupi. Co się dzieje? I tu jest kamera. O. Kurwa. Okej. Zrobimy to jakoś tak w miarę sprawnie. Okej. Okay.
Yy. Widziałem cię, kurwa. Za dużo, za dużo. Zamykajcie się, kurwa! Nie mam osłony tutaj. Kurwa, Putin mnie sent tu. Putin you to sleep, bitch. Dobrze.
Was grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved.
Hmm. Leszam.
Oh, precious that grace appeared.
Ciu, bardzo przepraszam. Jezus Maria.
We tricked you, monster.
Behold, you, you hurting my baby!
Ty mnie, kurwa, w jaki sposób?
Coward! Don't run away from me!
Myśmy mieli zrobić zdjęcia, tak?
Oh. Oh.
Daje to coś? Nie no, piękne zdjęcie. Jeb ją w dupę. Zdążyła? Chyba nie. Panel wyłączania botów.
Judas!
O. Judas? Spoko. Może kurwa po kostkach go wszystko poszczeliłem, świetnie. Piki piki. Jeszcze? Chyba wszystko. Eee, chyba najpierw tędy pójdziemy. O.
I met Ryan the day me and the lads were in The thought of me wife and child hiding in that filthy submarine makes me blood boil. Help me get them to safety and I'll be in your debt for life.
Ty człowieku już jesteś w... Idź do domu.
Somebody.
Poszło.
Pam, pam, pam. Zbieramy lucik. Co my właściwie teraz robimy? Hmm. Teraz to my chodzimy i robimy zdjęcia. Nie? Nie? No co to jest? Coś... Słyszę kamerę. To chyba nie tu. To jest chyba ta za ścianą.
Rapture's changing. Uh, Ryan can't see the wolves in the wood. This Fontaine fellow. He's a crook and a proper tea leaf, but he's got the Adam, and that makes him the governor.
Ty kurwo!
Sneaking the profits back into bigger and better plasmids, building them Fontaine poorhouses, <laughs> like Fontaine recruiting centers.
Wieżyczka ninja.
Before we know it, bloke's gonna have a, an army of splicers.
Słyszałem głosy znowu.
Gonna have ourselves a whole heap of
No nie. O jest. O. Dał radę. Co on robi w tej grze? Co on robi? Wszystko było zaplanowane oczywiście, nie? Kontrola.
Down on the ground, down!
Co? Co, co to kurwiasz gości? Fikołaki robi.
I'm sorry, Father. I'll do what you say. I- I'll do.
Who's there? Sweetness?
Lord, have mercy on your soul.
Mama's here to hold you. Aside.
Your river blood.
Nie mamy.
I'm closing in on the whole ring. I'd pat myself on the back, but let's face it, these aren't exactly bloodthirsty desperados we're talking about. Rapture's full of poets, artists, and tennis players, not hired guerrillas. But this leader of theirs, this Fontaine,
I pray that you. This is the wages of sin.
O nie.
Boils.
he seems to know his way around the grift. He keeps his nose clean, but not so clean that the right people don't know he's not to be trifled with.
What is that? Miss, I could do this by myself, goddammit. This is an open.
Nie zabiorę się na to. A tu co kurwa znowu wybuchło? Lol. No.
Panie Adamie, proszę przestać. Do wody. A, bo w sensie, <laughs> że to jest niby pod wodą. Do wody. Śmieszne. Kurwa. Fuj.
Here to visit the scum of the earth!
Coś mówiłeś? Już teraz wiem, co mam robić przynajmniej. Jakieś kłopoty zwłok.
I took me wife on our first date to this place.
Nie pytam.
You must think I'm a fool, taking a fine lady to a dump like this. But you don't know me, Moira.
Mhm.
Give her a string of pearls and a silk gown and she'll dance a waltz.
Jakiś skryjówka. Nie, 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 nie.
Give her a sea shanty and a bottle of rum. She'll drink a pirate under the table.
Jesus fucking Christ.
Sounds like that should about do it.
Zaczął grappę brać, kurwa, w czasie tego.
Head on back to Fontaine Fisheries when you're ready, would you kindly?
Mister Ryan, I believe in Rapture, but that doesn't mean we always win.
Czy on ma jakiś problem, ten Atlas?
Fontaine Futuristics is the biggest thing going in Rapture. So let me be plain. When we arrest that Torak Fontaine for his thieving and smuggling, we must make it clear that we won't touch his business interests.
No. O nie, no.
We sit on the council because these poor sods trust us, not because God gave us a chair.
Dobra, stąd wszystko. Uff, strasznie dużo jest tych tutaj genofagów. Masakra. Matko jedyna, no. Z tym przeładowywaniem. Ja bym chciał bardzo się do pokoju tutaj dostać. Mimo wszystko. Zobaczymy, czy nam się to uda. Oj, to był chyba zły pomysł, co? Może nie. Okej. Jesteśmy w domu. Jej. Okej. Wow.
We saw our Masha today. We barely recognize her. That's her, Sam said.
Ciastko z kremem.
You're crazy, I told him.
Mm.
That thing? This, that is our Masha?
Viagra.
But he was right. She was drawing blood out of a corpse by Fontaine Fisheries.
Hej, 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 jaką krew?
And then when she was done, she walked off hand in hand with one of those awful golems.
To jest dżemur. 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 Tak, chciałem jebnąć drona. Świetnie, kurwa.
Mister Ryan, I believe in Rapture.
That doesn't mean we always win. Fontaine Futuristics is the biggest thing going in Rapture.
Jebać to. Jolo Swaggins.
So let me be plain. When we arrest that Torak Fontaine for his thieving and smuggling, we must make it clear that we won't touch his business interests. We sit on the council because these poor sods trust us, not because God gave us a check.
Wieżyczki trzeba kopnąć prądem, żeby je zhakować. Teraz to już wiem. Okej. Zhakowałem to. Kurwa. No. Czego pipczysz? Czego pipczysz, kurwa? Nie pipcz.
Me wife, Moira, she's a right pain in the neck.
Antek! Nie pipcz.
But she's a beauty, and she means the world to me. I can't help feel God's punishing me for bringing her and Patrick to this place.
Tak?
I thought this would be a better life for us. Can you imagine a bigger fool than that?
Mm. Może te miny się od niego w coś przydadzą. <laughs> Weszłem w tą minę. Dobre, dobre, kurwa. A chyba mamy wszystkie. Nie, jednej nam brakuje.
Darling Masha, we don't know what has happened to you. Ryan's men have taken you away and said you are needed to save Russia.
Sorry za to, ludzie, ale specjalnie poczekamy.
Only the child can save a city.
<gasps> Jest! Jest! Dobra.
But I, I see these little girls crawling out of these vents, and I only wonder if you might one day crawl out of this vent and find this note.
Jest dobrze, jest dobrze, jesteśmy w domu. Bijemy się z nim tu. On zaraz za to wlezie, kurwa, to się źle skończy.
We look for you, but if you find this, come to us at the Fighting McDonald's in room number seven.
Wiedziałem.
The code to our room is seven five three three. We miss you, my darling child.
Tak się chcesz bawić? Chyba chcę. Nie macie.
Mister Bubbles?
Jest! Mamy wszystkie trzy. Kurwa mać. Jest dobrze, jest dobrze. Nie, nie ma sprawy.
Thank you. Thank you for helping me.
Nie ma sprawy. Za Dżemora to ja mogę. Yy, okay. Teraz musimy iść te zdjęcia oddać. Trzeba się uzupełnić. You fucking kidding me. Dopiero co sobie użyłem apteczki. Kurde. Dobra, ruszamy tutaj. Szybciorem. O, tu coś mamy. Łomiarz, łomiarz. Hmm, czy my cicho... Nie, ale jak się kopniemy prądem, to już nie jest po cichu, więc raczej nam się nie przyda. Cichy łomiarz. Dobry tytuł, cichy łomiarz. Czy my potrzebujemy pola na plazmid?
No moglibyśmy czegoś innego poużywać w końcu, bo to już się zaczyna robić takie monotonne. Zamierz przeciwników w miejscu, rozbij ich na tysiące kawałków, czego tu nie lubić. Przede wszystkim to bym chciał. Nic stąd. To nie... Manekin. Hmm. Przydałby się na te toniki miejsce może. Czy co to tam jest? No dobrze. I na razie żaden. Chcę to. Zamroź przeciwników w miejscu, rozbij ich na tysiące kawałków. Czego tu nie lubić?
Freeze your enemies.
<laughs> Czemu to zawsze na kobietach pokazują?
Shatter them into a thousand pieces.
Boże. Ewoluuj, kurwa. Co ja jestem Pokemonem jakimś? Wow. Jerzyk.
You don't know what it's like.
Co? Nie działa. No ty jednym mnie trafiłaś. W dupę se to wsadź. Nie, to się tak nie uda. No gdzie jesteś? To był chyba jakiś boss. A, to była ta pani, co wcześniej ją spotkaliśmy. Bardzo ładna zresztą.
They sure go down easy once you research them up right.
Psychiczna.
Come on in and show us those snappy snappies.
O. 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 Kto mówi? <laughs> Halo? Dobra. I tutaj będziemy musieli zakończyć nasz odcinek. Yy, jeśli spodobał Ci się, zostaw łapkę. Jeśli chcesz być na bieżąco z odcinkami, zasubskrybuj kanał. Dziękuję. Do widzenia.